Całkowicie inny jest komfort malowania i w ogóle czucia farb, płótna, jak się nie ma na sobie ubrań. Myślę, że zaczęłam sprzedawać je dopiero po pandemii, albo jakoś tak w trakcie, chyba w trakcie pandemii to było.
Mhm.
I to był też taki moment, że ja wyszłam trochę z tym malarstwem, <clears throat> a wszystkie galerie się wtedy zamknęły. No myślę, że kilka prac w miesiącu sprzedaję.
Nieźle.
Tak różne formaty, różne kraje. Bardziej się to czuję, a jeszcze tutaj ten mech i te ptaki, drzewa. I to, że to jest węgiel, a nie jakaś tam farba. To wszystko jest takie fajne, naturalne.
No wszystko jest takie z teksturą, nie? Można namacalne.
Tak, tu mam takie miękkie, tu miękkie, tu twarde, tu kujące. A to wygląda, jakbym tu miał jakiś ten <laughs> drak czarny.
Taki czarny, no.
<laughs>
Ślepnąc od światła, bo jakiś kolorowy.
Czarny, czarny, no.
Mhm.
Takie głębokie.
Fajnie, że tymi zaciekami można pracować, nie?
Mhm.
Takie są.
No nie wiem, czy już go nie schować, bo
Mhm. No trochę kropić. Ładnie wygląda takie ciało z taką teksturą tego węgla.
jeszcze z mchem.
Z mchem w tle. Mhm. Kasia. Kasiu, wróć. Spoko.
Czekaj, to
Jeszcze tą górę właśnie. O. Jeszcze troszkę, bo ten środek tak klepie. Opada.
Co?
Góra opada, o.
Dobra.
No, no, no.
Tam do tego, niech on sobie może gdzieś wyschnie.
Ale bardzo ładny. Żeby nie moknął.
Mhm.
Dobra. Tak jest, dziwki.
No i na przykład ja nie mogę, nawet jakby mnie złapali właśnie na takim dopingu, to anulują wtedy moje, w sensie anulują mi emeryturę olimpijską, nie?
Aha.
Co ty mówisz?
Także, no. No jakby to już jest nieczysta gra, nie? To jest wbrew tej idei olimpizmu.
Mhm.
I to po prostu już jesteś wtedy trochę skancelowany w świecie sportu, nie? Jeżeli ci tak złapią. No możesz wrócić, możesz się ścigać dalej, nie? Ale to tak już... Tak samo to twoja gagatka o Japonii po prostu, nie? Mi się strasznie podoba to, że ludzie też chodzą w tych maskach, nie kaszlą, nie? Po prostu wszędzie i nie mają w dupie czyjegoś zdrowia, no bo tak naprawdę nie wiesz, czy nakaszasz na zawodowego sportowca w sklepie spożywczym, czy po prostu do kogoś, kto może mieć też wyjebane, nie mieć tyle czynników stresowych, nie mieć takich jakichś, wiesz, po prostu tak wrażliwego organizmu na jakąś infekcję jak ja.
Mhm. Mhm. Mhm.
A ja po prostu tak się gotuję w środku, że za każdym razem jak ktoś na mnie nakaszle, to ja mam ochotę po prostu, wiesz, no, całą swoją siłę użyć i kogoś znokautować, nie?
Hmm. No ale to jako sportowiec nie masz właśnie wyższej odporności?
To jest dla mnie totalnie złe. Nie, właśnie to w drugą stronę działa. W ogóle.
Serio?
No to im masz wyższą formę, to tym bardziej spada odporność, nie? Bo tam te wszystkie, cała krew się skupia na tym, żeby ci pompować, nie?
Hmm.
Tam się to...
To pędzlem też się robi, tak? No dobra, czyli... <laughs> Aha, woda jest do tego, że całe takie płótno z jakimś planem.
No trochę utrudnia to pracę, że to nie jest przyklejone, tylko i że mamy miękką trawę, a nie na przykład jakieś twarde podłoże.
Wyklepałem cię?
Nie.
<laughs> Takie w ogóle one tak wychodzą jak taki render trójwymiarowy trochę, nie?
Mhm, mhm.
Jeszcze tak pogłębić tym.
No, albo wiesz, po bokach tak bardziej właśnie.
Co?
Nie, akurat odpaliłam wielkę. Ciężaru, jakby tam jest ciężar.
Tak, tak, póki tej góry nie było, to ten dół za bardzo ciągnął w ten.
No, nie jest to nawet jakbyś całe czarne to zrobił, to też by miało takie fajne jeszcze dociążenie ten dół.
No tu widzisz.
Po całą, wiesz.
A się dawno nie widzieliśmy, nie? Dawno.
Nie, chciałem powiedzieć gonkon, nie gonkon, gonkon. Czym wiesz co, na takich drzewach to korę po prostu niszczy, nie?
No szkoda drzewka, nie?
Ale dodatkowo też lina niszczy, to swoją drogą. A tak jak z każdym innym środowiskiem, jak skaterzy coś niszczą, to też później są zamknięte, nie?
Mhm.
Też się pilnują.
No nie, bo my właśnie też mówimy o tym.
Też żeśmy przeszli przez nią chyba z dwa razy, bo to też...
Coś się gibie.
Właśnie im krótsza jest, tym się bardziej gibie, nie?
Aha. O kurde. Oj, ciężko <laughs> będzie. Przecież to... Ja się tak trochę też boję o ten ciężar, nie? Ale to jest spoko, tak?
Nie, no tam jest zablokowane, jest blokada założona. Nie powinno to zostać. Scenariusz jest taki, że jak to puści, to to strzela prosto w ciebie. <laughs>
A, to dzięki, że mówisz. Może. Linka była zła. O!
Dobra. Nie, bo to ten początek właśnie, że trzeba wejść na to, nie? Czy może to jest moja słabsza noga? Muszę sobie przypomnieć. <laughs>
Aha, bo na środku się też bardziej gibie, nie?
Tak, ale też przez to, że ona jest taka krótka.
Baby step by gąd.
Wiesz co, to nie do końca sama lina w sobie się giba, tylko fakt, że ci się nogi spinają momentalnie.
No z linką jest okej, nie? I teraz...
Więc wiesz, słuchaj, do połowy lipca będziesz śmigał. <laughs> Ja ci to zostawię. Ja ci to zostawię, normalnie trenuj.
A, okej. No dobra, no to po paru dniach będzie ci wysyłać, wiesz, salto.
Powinieneś podpisać taki dokument, że
Po kontuzji to byś dała... Jakbyś z tym była.
Nie daję ci pewności, ale coś podobnego czasami robimy na zajęciach takich z koordynacji, nie?
Mhm.
Może nie chodzimy po linie takiej super zamontowanej, ale...
Mhm.
myśmy tą drugą nogę powinniśmy sobie po prostu puścić.
No, to jest fajne.
No. Otwarta, wiesz, rywalizacja i to jest taka presja, której nie powinno być. To się nie zabije.
No, nie zabijesz. <laughs> Na Islandii jest tak, że jak rośnie mech, to w ogóle nie można po nim deptać, bo on jest jakiś bardzo taki zabytkowy, nie? Że tam zrobiłem takie faux pas, wyszedłem kiedyś tam w Islandii przed hotel i sobie połaziłem i ludzie tam nie!
Dobrze, wywal się!
No właśnie, trzeba się wywalić, trzeba się parę razy wywalić, żeby potem już się nie stresować, nie?
Do it for Instagram. Ale jak jest książka dla ojców, to w ogóle jest taka informacja, że cokolwiek by się złego zadziało w życiu twojej córki, to jest twoja wina.
Aha.
Tak dosłownie, wiesz, jeżeli ma to, to jest ty. To jeżeli to, to tego taty nie było.
Okej.
Jeżeli ma to, to znowu tata.
Aha.
I ja w ogóle tak chciałem posłuchać, bo nie bałem się dziecka, ale bałem się córki. W sensie na takiej, że chciałem, ale totalnie nie wiedziałem, jak wygląda dzieciństwo dziewczynki, bo nawet jak mam siostrę, ja nie mam pojęcia, jak wyglądało jej dzieciństwo.
Mhm. Patrząc po ludziach, nie? Że jakby, że błąd może się zdarzyć, ale ważne, żeby został wyjaśniony i rozliczony, nie? Że to jest bardzo ważne.
Tak, ale też jest tak, że na sam koniec tego straszenia jest taka jedna wielka złota rada, nie?
Mhm.
Po prostu bądź obecny. I to rozwiązuje 99% rzeczy, nie?
Mm. Tak, no i to znaczy wiele rzeczy, między innymi właśnie...
Obecny i uważny, o tak powiem, nie?
Tak, właśnie.
Bo obecny nie znaczy, że masz siedzieć obok i gapić się w telefon, no?
No. No.
Tylko obecny i uważny, ale to się też tyczy takiej naszej zwykłej konwersacji codziennej, nie?
No, bardzo.
Teraz mieliśmy w czwartek finał naszej imprezy takiej technologicznej, która łączyła pokolenia i był temat kompetencji przyszłości.
Mhm.
No i główny temat AI, nie?
Więc jakby ja ze swojej perspektywy osoby, która też rekrutuje i tak dalej, też powiedziałem, że największą kompetencją w przyszłości ludzi technologicznych i zwykłych, i normalnych też, jest po prostu nauka empatycznej rozmowy. Takiej, w której ty pytasz kogoś o zdanie, a nie, że też się słuchasz. Nie tylko słuchasz zdania, ale też o nie pytasz, bo cię ciekawi, co ma ta druga strona do powiedzenia.
Mhm. No.
Ale tak szczerze cię ciekawi, wiesz. I to jest to, czego w ogóle nie ma. Nikt na tym prawie nie pracuje, nie? Jakby ty do tego zmuszasz. Teraz jak robisz te swoje rozmowy, to się z tym wylewasz trochę, ale w efekcie też ludzie czują otwartość na to, żeby coś odpowiedzieć, nie? I czasami to jest taka... Kiedyśmy rozmawiali o tym, że ludzie w komentarzach zostawiają siebie, nie? Ale w przypadku, w którym ty zaczynasz rozmowę nie takim, a co u was, tylko wylewasz najpierw całe swoje morze, to rzeczywiście widzę, że po tych komentarzach, co u ciebie lecą, że jest przestrzeń na to, żeby ludzie swoje ziarko wylali trochę.
Bo dużo łatwiej jest otworzyć ludzi mówiąc o sobie niż o nich, nie?
Minimalnie. Tak.
Albo to jest coś taki filtr, którego ja się muszę nauczyć, jeszcze cały czas ten błąd popełniam, że za często mówię, ludzie mają tak a tak, a najlepiej jest powiedzieć, ja mam tak a tak, czy miałem, jakby już tam mniejsza, nie?
Tak. No.
Ale to jest dużo bardziej relatable, bo łatwiej jest to wpuścić do siebie, nie?
Tylko cały czas widzisz, mówisz o wielkich rzeczach cały czas, nie? W sensie nie mówię, że ty, ale jakby jak rozmawia, jak są takie przypadki, takich przykładów, że ludzie gdzieś tam sobie <laughs> rozmawiają, to to są zawsze wielkie rzeczy, nie?
Mhm.
Ja w zeszłym roku zrobiłem sobie taki kurs, ten mindfulness, co ci mówiłem, ten mindfulness-based stress reduction, co się okazało terapią grupową.
Tak. Mhm.
A poza mną były na kursie osoby, wiesz, po uzależnieniach, z jakimiś tam problemami rodzinnymi, czy z jakimiś wielkimi tragediami. I miałem okazję posłuchać odpowiedzi na te same pytania, co moje, od totalnie innych ludzi, z zupełnie innym spojrzeniem na świat.
Mhm.
I to przez nich na przykład momentami wyłapywałem, że w sumie też to miałem, ale mi się wydawało, że to jest normalne.
<laughs> No, to jest bardzo ciekawe, nie?
A ty to przeżywasz w taki sposób?
Tak, tak.
I teraz pytanie, czy to jest czyjś problem, czy to był mój problem, że ja tego nie zauważyłem, że to jest tak duże, wiesz. Ja mam taki case, że mam takich ludzi, którym czasami mówię jakieś rzeczy, które wiem, że tak jest, a oni mi nie wierzą i nic z tym nie robią przez pół roku albo przez rok, po czym nagle słyszą to dokładnie od kogoś zupełnie innego, ale kto im akurat pasuje do, nie wiem, do tematyki czy coś.
Mhm. No tak. Mhm.
Tak, a rzeczywiście jest takie ten, ale tym kimś powinni być sami.
Ale to jest... <laughs> Tak, no. Mhm. Przełom w terapii na przykład jest czymś takim, nie? Że nagle 100 razy ktoś ci mówi, ej, to co robisz jest złe dla ciebie, zdaj sobie z tego sprawę i ty niby to wiesz, ale tak, a nagle masz takie, ej, to jest prawda, czuję to, nie? I to jest ten moment w ogóle.
To jest case z kostką. Z moją durną kostką. Byłem przekonany, że trzeba być geniuszem. Trzeba być ten.
A, z kostką Rubika.
A tu nagle patrzysz, że to w sumie było tu, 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 tu i dzisiaj minuta 24.
Mhm.
Mi się marzyło, wiesz, mieć, nie wiem, bobasa w wieku 25 lat tylko dlatego, że myślałem o tym, że będzie mała różnica wieku.
Mhm.
Ale Boże, jakbym miał w wieku 25 lat, jak pamiętam, jakim byłem człowiekiem wtedy,
No, no. <laughs>
to dziecko miałoby przesrane. <laughs> A teraz się czuję w zupełnie innym miejscu. Mam kupę rzeczy, na których muszę pracować, ale wiem, nad czym muszę pracować.
Mhm.
Więc to jest zupełnie...
Kurde.
Mam ten komfort w głowie, wiesz?
Nigdy tak z nikim nie gadałem o byciu tatą w ogóle. To jest taki temat, wiesz, dla mnie jakoś zawsze był odległy dla mnie.
Ja powiem ci, że mam jednego kumpla, z którym mogę pogadać o takich rzeczach, który jest tatą.
No. No.
Cała reszta nie chce rozmawiać. Większość się boi, że powie coś źle, albo że czegoś nie wie i nie powinien się wstydzić.
Okej. No, no.
Ale wielu rodziców tak ma, że boją się, że są złymi rodzicami.
Mhm.
Nie? Ja się boję, że... Ja się nie boję, że jestem złym rodzicem. Wydaje mi się, że robię wszystko, co mogę.
Mhm.
I myślę, że szybciej mi powie, jakim jestem <laughs> rodzicem.
Mhm.
Ale no dlatego mówię, cieszę się, że teraz, nie? A nie, wiesz, lat 10 temu. Jezus Maria.
Kwestia właśnie, czy ktoś chce dziecko, bo tak naprawdę go potrzebuje, czy też to jest presja trochę z zewnątrz, nie? Że też często myślę, ludzie nie są w stanie czasem odsiać jednego od drugiego. Że na przykład, wiesz, jak tam rodzina wywiera presję, to czasem też stawianie granic osobistych, nie?
Wiesz co,
Albo wyczucie momentu odpowiedniego.
to jest temat mi obcy, bo ja takiej presji nigdy nie czułem. Wydaje mi się, że dla wielu ludzi to jest trochę jak coś takiego, co się łapie za młodego, przyjmujesz, że tak działa świat, trzeba mieć i nawet się na tym nie zastanawiasz.
Mhm. Tak. No.
Po prostu wiesz, że jest oczekiwane. Kobietom się mówi, zegar ci tyka.
Co się mówi?
Zegar ci tyka.
A, no.
Powiem tak, po tym jak twoja żona urodzi albo twoja partnerka urodzi, spojrzenie na jakąkolwiek kobietę, która jest matką, zmienia cię tako. Jak wiesz, co ona musiała przejść.
Okej. Okej.
O, mam znajomych, którzy trenują przedziwne rzeczy, którzy się leją na ringach i tak dalej. Mam znajomych, nie wiedzą, co to cierpienie. <laughs> Nie wiedzą, co cierpienie, naprawdę to jest. I to nie takie, wiesz, to jest...
A.
Nabierasz strasznie dużego dystansu, a potem już jak jesteś rodzicem, to nagle na swoich rodziców zaczynasz inaczej patrzeć. Więc potem już w ogóle presję taką na zasadzie, że
No.
Ostatnio dostali, wczoraj dostaliśmy ognisko.
No, ona w kurwie.
Ognisko było kozackie. To był...
Fajne jest to kółeczko czarne. Jest dobre.
Tragedia, nie?
No.
Powinnam siedzieć i cierpieć. Może ktoś to kupi. Jak zobaczy, nie?
Mm.
Że to... Naprawdę. Wszystkiego najlepszego, pyku. O, dobrze, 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 dobrze.
Nie, nie ubrudziłem się nawet.
Nie?
Nie. Nie, serio, jest...
A było blisko.
Nie wiem, czemu to nie brudzi.
Bo już się nigdy nie odmyje.
No.
To co, odpoczniesz sobie?
No.
Będziesz odpoczywał?
No, do jutra przynajmniej, nie?
To cieszymy się bardzo. Dziękuję ci bardzo jeszcze raz.
Ja tobie też.
Prezentu, bo stwierdziłem, że ty już wszystko masz. Ale...
No, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Dziękuję, to piękne. <laughs>
Więc mam dla ciebie taką piosenkę. Don Gonciarz.